Witam Was. Właśnie się wybierałam do sklepu, kiedy to zadzwonił do mnie kurier i przyniósł mi to. <laughs> Także muszę się z Wami podzielić zawartością mojego Glossy Boxa. Z góry Was przepraszam, że mam oczy takie, jakie mam i ogólnie wyglądam nie za fajnie, ale jestem ostatnio tak tragicznie zajęta, że... No, że tak to już jest. Po prostu nie mam <laughs> czasu się wyspać tak jak należy, żeby nie mieć tych worów. No, ale mimo tej zajętości znajduję czas na to, żeby pokazać Wam Glossy Boxa. Czyli chyba nie jestem aż tak zajęta, jak twierdzę, że jestem. Otwieramy. Wszystko na żywo. Pudełko już klasyczne. Ostatnio ciągle były jakieś modyfikacje, ale teraz jest takie jak zawsze. I mam płaską koronkę, czyli wtedy to, co <laughs> zauważyłam, że moja koronka jest wypukła, było faktycznie czymś uzasadnione, nie moją fanaberią. Faktycznie zwykle są płaskie koronki. Co my tu mamy? Mamy papierek taki jak zawsze. Rozpakowuję. <laughs> O, cukier i przyprawy, czyli kompletnie nie moje klimaty, kompletnie nie moje klimaty. Bałam się tego, że to faktycznie tak będzie, bo na Facebooku Glossy Box coś tam pisał o tych... No, zobaczymy, zobaczymy. Nie wszy-, o! Nie, jednak jest dobrze, Body Shop, uwielbiam Body Shopa. Przysięg-, przysięgałam sobie, że już nigdy nie kupię od nich balsamu, ponieważ jest taki drogi, bo można mieć tańszy, no ale dwadzieścia pięć procent, no i mam się powstrzymać. Nie wiem, czy dam radę się powstrzymać, no zobaczymy. Z Yves Rocher też tutaj mam minus trzydzieści procent. Zobaczymy, bo chyba jest coś w środku, także jak mi się spodoba, to może, może, nie wiem. O, i następne. pięćdziesiąt złotych na... Uf, na zakup w Skin Solutions. Nie znam tej firmy. Ale kurczę, aż trzy kupony. Szczerze mówiąc, chyba nigdy nie dostałam żadnego kuponu, który by mi się spodobał. Dostawałam do jakichś takich dziwnych firm. Następna rzecz. Wyraz siebie i przygotuj swój własny makijaż. Konkurs. A to potem poczytam, nie będę wam tu zawracała głowy. Dobra, jest rozpiska tego, co mamy. Znowu mamy Artego. Już mieliśmy z Artego ostatnią odżywkę. Nie wiem, czy to nie jest taka sama odżywka, bo coś tak samo mi wygląda. Może tamto to był szampon. Nie wiem, nie chcę teraz wprowadzać was w błąd. Jeśli jest to samo, to oczywiście minus wielki dla Glossy Boxa, ale na razie go nie stawiam, bo nie wiem, czy jest to samo. Musiałabym pójść do łazienki i, i się upewnić, czy jest to to samo. Także na razie nie wydaję werdyktu. O, znowu Cavalli. Teraz inne perfumy, Just. Mhm. A jeszcze Wam nie powiedziałam, tu pełny produkt dwieście mililitrów kosztuje trzydzieści jeden pięćdziesiąt. My mamy dwadzieścia pięć mililitrów tutaj. Cavalli sto siedemdziesiąt złotych za trzydzieści mililitrów. Yy, I to jest prezent od Glossy Boxa, to nie jest normalny kosmetyk, ten taki liniowy, także jest to po prostu jakiś tam bonus.
Pachnie trochę, jak dla mnie, za słodko, aczkolwiek, aczkolwiek użyję tego, bo są czasami takie zapachy, które się kompletnie dla mnie nie nadają. To jest całkiem w porządku. Jest słodkie, ale nie zabija, bo ja nie przepadam za takimi zapachami kompletnie słodkimi, takimi bez żadnej głębi, takim pudrem. Nie, nie znoszę zapachu takiego właśnie pudru, no tak mi się to kojarzy. Kwiatowo-owocowa przygoda, wyjątkowo seksowna i prowokacyjna. <laughs> Nie wiem, czy jest wyjątkowo seksowna, znam bardziej seksowne zapachy, ale jest ok. Blask neroli, olejek z kwiatów drzewa gorzkiej pomarańczy. Serce zapachu stanowi uwodzicielska gardenia tahitańska. No, rozwija się całkiem nieźle, może nawet trochę tego seksu się tu pojawi. Wyciągam następną rzecz z pudełka i jest to cudeńko, ja się już cieszę. Masło do ciała, tak jest, tak jest, z Body Shopu. Miodowe masełko do ciała, pachnie fajnie. Bardzo delikatnie, nie przytłacza. No i jest takie jak, jak wszystkie masła Body Shopu, nie wiem, czy kiedyś używałyście. Takie, że smarujecie sobie skórę i czujecie, że nigdy nie była tak miła w dotyku. Staje się coś niesamowitego zaraz po nałożeniu tych maseł. Zauważyłam, że one nie mają jakiegoś takiego niesamowicie długotrwałego działania nawilżającego, tak żebym była nimi zachwycona w długim terminie właśnie, że moja skóra się po nich zmieniła na stałe, ale ten moment aplikacji to jest takie po prostu, no taka trochę wręcz rozkoszna chwila, no muszę powiedzieć. Także bardzo przyjemnie się je ma, przyjemnie się je wącha i przyjemnie się ich używa. Bardzo polecam. Następna rzecz, jaką wyciągam, i tu jest Yves Rocher, czyli tak jak myślałam, dali coś ze wszystkich tych kuponików. To jest peeling do ciała z glinką marokańską. A oczywiście Wam nie powiedziałam, to jest pełny produkt pięćdziesiąt gramów, bo Body Shop ma różne rozmiary tych swoich masełek. Kosztuje zwykle dwadzieścia złotych. No i faktycznie tyle tam kosztuje. No tanie to to nie jest. Także fajnie, cieszę się, że ktoś mi to yy, no nie sprezentował, bo zapłaciłam dla tego Glossy Boxa, ale że nie musiałam tego dodatkowo kupować i mam czyste sumienie. Nie muszę sobie wmawiać, że było mi potrzebne, ponieważ mam, jak ostatnio liczyłam, chyba trzynaście <laughs> balsamów do ciała. Tak, to jest moja obsesja. Nie kupuję tuszy do rzęs, nie kupuję podkładów, kupuję balsamy i masła do ciała. Możecie mnie za to naprawdę... Możecie na mnie krzyczeć, każdy może na mnie krzyczeć, ale nic to nie daje. Kupuję następny i następny i następny, ale używam codziennie, także chociaż to. Dobra, przechodzimy tu do tego, przepraszam Was za ten chaos, ale to chyba nie wyspanie. Poza tym bardzo się śpieszę, więc muszę gadać jak, jak Katarynka, a mam dużo do powiedzenia, jak zwykle zresztą. Yy, orientalny peeling do ciała z glinką marokańską, sześćdziesiąt siedem złotych za sto pięćdziesiąt mililitrów, a my tu mamy trzydzieści mililitrów, także no, no nie tak dużo.
E, tu jest jeszcze olejek arganowy, czyli fajnie. Puder z orzechów z drzewa arganowego i pestek moreli. Działa złuszczająco, pozostawia skórę czystą, aksamitnie gładką, otuloną ciepłym, orientalnym zapachem. Tego się mogę obawiać, bo tego właśnie nie lubię. Na razie wszystkie zapachy te niby cukrowo-przyprawowe, fajne. Nic niemiłego mnie nie spotkało. Zobaczymy, co tu. Ło. Nie, no jest okej, okej. Żyje. O, faktycznie skrobie, skrobie ładnie. Pachnie. Nie wiem, czy jest okej. Kojarzycie? Hmm. Jak to się nazywało? Jak byłam mała, używałam czasami takiego specyfiku z wosku pszczelego, jakoś... Nie wiem, jak to się nazywało, nie mogę sobie przypomnieć. Wiem, że babcia mi, mi to dawała często na różne jakieś schorzenia. I tak to pachniało. Nawet mi się dobrze kojarzy ten zapach. On nie jest przyjemny, ale kojarzy mi się z taką troską i ciepłem domowym, także no może być. Dobra, nie jestem zawiedziona tym zapachem. Jedziemy dalej. Mam mieć jeszcze dwie rzeczy. E, mam mieć ujędrniające serum pod oczy z tego Solutions, czyli z tego, co mamy kupon. E, o, jest. To jest moje serum pod oczy. Przyda mi się na te worki, które aktualnie mam na swojej twarzy. Program antyoksydacyjny pod oczy, zwalczający oznaki zmęczenia, tak jest, i starzenia. Intensywnie pobudza mikrokrążenie, zmniejszając opuchnięcia i zasinienia. Super. <laughs> Zaraz zobaczymy, jak zadziała w moim przypadku. Silnie napina skórę, dając efekt natychmiastowego liftingu. Przyjemny, ziołowy zapach działa kojąco na zmysły. Dwie, trzy krople na okolice oczu, delikatnie wklepać opuszkami palców. Stosuj dwa razy dziennie. Wiecie co? Jestem na tyle ciekawa, jak to działa, że chyba sobie zaraz wklepię na waszych oczach. Mam nadzieję, że nie trafię sobie w środek oka. Ja czuję chłód. <laughs> Czuję, jakby mi się coś tam napinało, ale nie tak jak mówią, że natychmiastowe nie wiadomo co. No nie wiem, czy coś widzicie. Podejrzewam, że nie, że tylko jest tak jak zawsze. Ale czuję, jakby mi się coś napinało. Może zaraz się napnie i nie będę miała jednego worka i pójdę z drugim do miasta. Tak się może okazać. Dobra, następna rzecz, ostatnia. Yy, Bie Bombshell. Mm. Eyeliner, urok czarnego pieprzu. Długotrwała formuła w kolorze czarnego pieprzu posiada specjalnie wyprofilowaną końcówkę, dzięki której namalujesz cienką kreskę. To jest pełny produkt, który kosztuje czterdzieści pięć złotych.
Ja należę chyba do tych y, dziewczyn, kurczę, prostaków, <laughs> które chcą dać za kredkę jak najmniej, czyli tak maksymalnie zdychę, no piętnaście złotych ewentualnie. czterdzieści pięć złotych za eyeliner to już jest dla mnie, to już jest dla mnie total jakiś. Nie będę go na razie otwierać, wybaczcie mi, ponieważ jeden mam zaczęty, a będzie mi to wysychało, bo się rzadko maluję aż do tego stopnia, żeby używać eyelinera, także yy, no, musicie to znieść, przepraszam. Słuchajcie, wiecie co, czuję, naprawdę teraz poczułam takie brz, tak jakby mi się wszystko ścisnęło w tych gałach, nie wiem czy, czy tak palcem czuję, jakby mi ten worek zniknął, także jeżeli tak się faktycznie stało, to zaraz zobaczę w lustrze, to jestem zachwycona, to pamiętajcie o tym, to było Skin Solutions, ujędrniające serum pod oczy, piętnaście mililitrów, kosztuje sto dziewięćdziesiąt złotych, o w mordę jeża. A ile tu jest, nie napisali? Nie napisali, ale obstawiam, że jest tu tak gdzieś z piątka, bo to jest wypchane po brzegi. Może być pięć, także nawet całkiem sporo kasy tu trzymam. Będę używała, bo wydaje mi się, że zadziałało. I to już wszystko, mam tutaj już tylko sianko, yy, także skończyłam. Yy, podoba mi się ten Glossy Box. Nie spodziewałam się, że to powiem, gdy zobaczyłam, że naprawdę jest to ten cukier i przyprawy. Spodziewałam się wstrętnego smrodu goździków, którego nienawidzę. Spodziewałam się cynamonowych kosmetyków. Cynamonu nienawidziłam do, do niedawna, teraz lubię, ale jeść. A nie, nie, nie lubię w kosmetykach cynamonu. Drażni mnie ten zapach. A tu wszystko naprawdę super pachnie. Oprócz tego peelingu, który pachnie średnio super, ale też y, da się znieść, a wydaje mi się, że dobrze złuszcza. Zaraz muszę go zmyć, bo mi tutaj już zasycha. Także, no co mogę powiedzieć? Jeżeli wahacie się, czy kupić Glossy Boxa, nie jest to najlepsze moje pudełko, bo najlepsze bywały już wcześniej. Aczkolwiek wiem, że pudełka, które ja nazywam najlepszymi, większość z dziewczyn innych, które recenzują sobie Glossy Boxy na swoich kanałach, nazywa pudełkami <laughs> najgorszymi, ponieważ mamy kompletnie inne wymagania. Z reguły dziewczyny te używają sporo kosmetyków do makijażu, no bo mają kanały o, o właśnie o pielęgnacji urody, o makijażu i tak dalej, a ja jestem fanatyczką balsamów, kremów i różnych takich rzeczy nawilżających, pielęgnujących, a malować mi się po prostu, kurczę, no, no, no nie chcę <laughs> i nie maluję się tak całkowicie, żeby robić sobie jakieś cienie, bronzery i różne takie, tylko totalna podstawa podstaw, czyli czasem ograniczam się do tuszu do rzęs i kremu B B. Praktycznie codziennie jednak, nie czasem. No hańba mi, powinnam zacząć się malować więcej, wiem, wszyscy mi to mówią. Dobra, żegnam się z wami, bo muszę już lecieć. Zaraz wam wrzucę jeszcze tylko ten filmik na szybko i do zobaczenia w następnym filmiku. Myślę, że o tematyce klasycznej, żywieniowej. Pa, pa!